I w dzisiejszym odcinku, bardzo fascynującym odcinku, pierwszą część możecie zobaczyć u Delfinki na kanale. Otworzyłem się?
Yy, chwilę tak.
To mogę zamknąć?
No, możesz już.
Dobra, z- możecie zobaczyć u Delfiny na kanale. Ogólnie mam swoje domy na Brookhaven.
I to jest mój, ogólnie on jest zakluczony.
No. Ogólnie bierze... Mamy tutaj zestaw smaczka.
A ja nie mam, mam tylko hamburgerka.
Dobra, teraz wsiadamy do auta i go parkujemy. Dokładnie pierwszy otwieramy garaż.
Dobra, odkluczam sobie. Ej, a co? Ej, ty pierdylku!
Kto?
Ktoś mi wlazł! No ty, ej, ona jest duża.
Co?
No co ty tu robisz, kobieto?
Ona jest z tych domów naprzeciwko, bo ja chciałem do niej się włamać.
Weź. O, i proszę, i tam masz, i
Dobra, ogólnie wy, wychodzimy już z tego domku.
proszę, i wyłaź stąd i zakluczam ci kurczaki i zakluczam. Okej, już mi nie wejdzie.
Dobra, ogólnie spróbujemy do jakiejś bazy się włamać, albo po prostu gdzieś wejść.
Ja idę z tobą, ja idę z tobą! Czekaj przy moim, przy moim domku, uważaj.
Dobra, ogólnie włączymy sobie ten teren.
Ale ty jesteś u siebie w domku?
Nie, ja idę do miejsca startowego.
Ale kto...
Nie, ja idę do metro.
Gdzie jest metro?
Mamy blisko domu metro.
Ale gdzie to się idzie? Pokaż mi, gdzie to się idzie.
Zobacz, jak z... masz mój dom.
No, to tu?
No, to... W...
Idziemy na dół? Ej, Orka.
Ej, ktoś mi zabrał dom?
Co? Ktoś ci zabrał dom?
Nie mogę sterować domem, czekaj, podejdę do niego. A, muszę pewnie...
Ej, ja też nie mogę sterować.
Jestem za daleko.
A nie, ja mogę. Zobacz, kogo to.
Dobra. Mam zamknięte.
Orka papilon.
No, mam zamknięte.
Klik. Możesz jednak sterować.
Dobra, schodzimy. Oni mają ogólnie jakieś detale, na to nie patrzę. Widzowie, ogólnie napiszcie w komentarzach, jak zrobić em, tą bazę, bo ja jestem zły na te dziewczyny, ale no, na dół, bo tu jest metro.
Chodź do metra. Idziesz na dół? Poczekaj na mnie.
Bo to jest metro. Jakbyście nie wiedzieli, to w Polsce jest jedyne metro w Warszawie.
Jestem.
To jest jedyne metro.
Dobra.
Chwilę, gdzie myśmy?
Wysiadamy.
To my jesteśmy w metro i wysiedliśmy.
Nie wiem, czy się...
Wjeżdżamy.
Czy powinniśmy wyjść gdzieś... Nie! Wyszliśmy w tym samym miejscu.
Nie, to ja ci, ja ci pokażę coś. Ja nie będę kierować.
Metrem?
No, chyba. O, tu są.
A właśnie! Jak się usiądzie, to można wybrać, gdzie jedziemy. Dobra. Jedziemy tu. I teraz przejedziemy sobie...
Gdzie ty jesteś? Ja ciebie nie mam.
Dobra, czekaj.
Co?
I ja teraz jak wysiądę, to będę...
Ej, ty, ja mogę kierować.
A teraz weź to, naciśnij i teraz, i teraz będziesz musiała wysiąść, bo ja też tam jestem.
I co, teraz wysiadam?
No, teraz wysiądź z całego metro.
Tu?
No, tu. I jesteś ze mną, dobra.
I wychodzimy. Chodź.
No, ogólnie widzowie, chodźcie z nami! A jeśli chcecie, to jutro może nagramy jakiś też odcinek.
Ale ładnie!
Um, ogólnie wbiło nam jedenaście subików już na kanale, więc jest mega fajnie.
Może, bo nie... A ja nie wiem jeszcze, ile ja mam.
Szukamy jajeczek.
Ej, ja idę tam do góry.
Szukamy jajeczek i jeśli byście mogli... Gdzie, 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 gdzie,
Ale ja jestem na samej górze.
gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem. Na tym obrazie ogromnym.
A, tu, dobra.
I, i zeskoczyłam i idę do ciebie. I szukamy jajek.
Ej, tu da się na przystanku być.
Co na przystanku?
No na górze przystanku. I to nawet takim main skinem.
Ej, no.
To jest najlepsza kryjówka na świecie, czyli ta, to coś. Czyli ta brama.
Dobra, chwilę, chwilę, chwilę. Właśnie idę na ten przystanek. Ła, je, ale nie da się, bo to wtedy przeskoczysz na dół. Szukamy jajek, tak? Orka, szukamy jajek, tak?
No to jest moja tablica teraz. Szukamy jajek, bo jest takie wyzwanie chyba teraz na Brookhaven.
Ej, chodź z tego spadu. Oj.
Chodź na metro, bo tutaj ogólnie jesteśmy w dość dziwnym miejscu, daleko od naszych. A nie! Jesteśmy bardzo blisko. Jesteś metro?
No ja jestem, idę to, za tobą, ale to chwilę.
Chodź za mną idź.
No gdzie ty idziesz? Gdzie ty jesteś?
No zeszłem z tej górki.
A, dobra.
No tutaj idź za mną, bo jesteśmy już w mieście chyba.
Chwilę, chwilę.
Nie! O tak, jesteśmy w mieście. Dobra, dużo nie przejechaliśmy.
No.
Choć ogólnie nie wiem, na siłownię chodź.
I będziemy ciężarki robić?
Albo do sklepu pokolenia. Na siłkę, tylko siłka jest tu chyba? No tak, tu będzie siłka.
Gdzie? Tu? Gdzie?
Za mną chodź.
Ale ja ciebie nie widzę. A, widzę cię. Chwilę, poczekaj.
Tu wejść i do góry.
Tu wejdź. Do góry.
Tu była zawsze siłka gdzieś.
Mam chyba. Mam! Jak wchodzisz, to tam idziesz na prawo i masz siłkę.
No. Tylko
Wstaję. Idę na bieżnię.
czemu tu mam jakąś jogę dziwną?
O, ej, ty! O ja.
Dobra, ogólnie widzowie, <clears throat> jesteśmy na siłowni, biegamy sobie.
O, ej. I
Tylko właśnie minus jest w tym, że trzeba to uruchomić.
gdzie ty jesteś?
O, mam uruchomioną bieżnię.
Dobra, idziemy.
Dobra, ja biegam sobie na bieżni.
Zobaczymy. Zobaczymy kamerę. Czy nikt nam się raczej, raczej nikt się nam nie... To ja mam jacuzzi! Dobra, nikt nam się nie włamał. X robimy. Ej, co? Dobra, ja idę dalej na bieżnię.
Dobra. Nikt mi się nie włamał.
Ja też chcę, jak ty to?
Musisz nacisnąć na tamto czerwone.
Ale tu nie ma. Na czerwone, ale się nie da.
Jak naciśnij.
A, dzięki. Ale co, teraz będę biegać?
No i teraz jak zaczniesz biegać, to...
Ej, no w sumie fakt.
O nie, sorki sobie.
O nie, no czemu ja ciągle zeskakuję stamtąd? Dobra, ja bym już poszła gdzieś indziej. Nie, ja mam inny.
Ja robię brzuszki.
Ja mam to.
Ale kiedyś była lepsza siłownia, przyznacie widzowie.
Ja tam nie widziałam, ale ogólnie to ja sobie jem.
Czemu mi zabrałaś?
Ale co?
No to ja biorę trzysta kilo. Bierzemy na sztangę, żeby być mięśniakami.
Ja już...
Teraz tylko muszę się powiększyć. Aha.
Ja idę coś zjeść. Nie, ja idę do pracy, wiesz. Dzień doberek, tutaj nie.
A ja się powiększam.
Dobra, widzowie, gdzieś.
Chodź na dół. Albo chodź do domków. Okej?
Nie, bo ja biorę na sztangę trzysta kilo.
Ja idę do swojego domku. To jest kamery domowe.
Dobra, widzowie.
Moje własne.
Robimy sobie mięśni. W sumie ja już mam mięśnie, ale musimy mieć większe.
Mm, czyli to się...
Bierzemy jeszcze sobie na drogę te ciężarki. Dwa ciężarki.
Wziąłeś sobie? Nie wolę mieć zgaszone. Tu też zgasimy.
Dobra.
Chwilę, chwilę. Co my tu mamy?
Ogólnie siłka jest słaba.
Dobra. Idź do mnie do domu.
Ja biorę pizzkę.
To przynieś do mnie do domu pizzę, okej?
Nie mogę chyba. O, tu jest pizza.
Kamery. Nie, anuluj. Kamery.
O.
Kamery.
Mamy pizzkę, widzowie. I teraz lecimy do jej domku.
Gdzie jest to, że...
Kamerki domówkę. dwanaście mojej delfinki. Siostrzyczki. Otwórz mi drzwi!
Dobra, już się otwieram.
Albo bramę możesz w sumie, łatwiej będzie.
Dobra, no to bramę.
No i możesz ją zamknąć. Siemano, mamy pizzkę.
Siemanko! Mamy pizzę? To może jemy, co?
No, tylko nie wiem, czy da się ją otworzyć lub odłożyć.
Oglądamy. Nie. Ej! Usiądź! Usiądź na miejsce, bo ja wybieram kanał. Chwila, chwilę, ten. O,
Brookhaven T V.
o tak, ten kanał, co? A, dobra, dalsze. Ty możesz przekładać kanały? Na przykład. No.
Dobra, teraz idziemy jako złodzieje w domu.
I będziemy złodziejami?
No, ale w Brookhaven. Dobra, wychodzimy garażem.
Garażkiem. Ej, a co? A może podjedziemy autem?
Motorem! Dawaj.
Ale to motor jest dwuosobowy?
No, niektóre tak, niektóre nie. O, tak, ten akurat tak.
Dobra.
To dziwnie tak wygląda, taka mała i taki, <laughs> która nie umie dosięgnąć kierownicy, widzowie. A ja w tym czasie będę ćwiczył, żeby
Chwilę. Chwilę, muszę się...
Patrzcie, piękne tablice Delfina Sopel.
Dobra, zamknięty. I gdzie jedziemy?
Widzowie, a jeśli oczywiście byście chcieli stać, stać koło mnie i Delfiny, na przykład siedzieć razem w aucie, to możecie wbijać em, do nas i, na, i dodawać mnie do znajomych Orka Papilon.
Jedziemy zwiedzać. Co oni robią? Ej, zobaczmy, czy oni mają otwarty dom.
Ale by było ezik włamanie. Oni są otwarty!
Co? Nie.
Sigma! Otwarty mają.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Boy, Sigma boy, Sigma boy. Czekajcie, widzowie, teraz trzeba...
O, o, a ja nie mogę wyjść. Chwilę. Można.
Ale teraz nie możesz wejść! Więc nie wychodź lepiej.
O, on mnie zabił.
Widzisz?
Jak ja mam się zrobić? O nie.
Dobra, szukamy otwartych domków.
Kamery domowe.
Czekaj, kamery domowe i sprawdzam, czy jest jakiś otwarty. Dobra, ja idę do czternastki. Aha. Czternastka właśnie wyszła z gry. Ej, teraz się włamiemy do e, siale.
A który to dom?
Czternaście. Bo ona go nie zamkła. Sigma. Dobra, idziemy na imprę. Wow.
Ej, bo nie ma mojego motora.
Czemu?
No bo my wtedy zostawiliśmy chwilę, chwilę, bo jest tam mój motor.
Ale to podjedź do mnie.
Jeżeli to mój.
<laughs> Tak. Dobra.
Pelony. No, siadaj.
No bo ona ma, bo ona ma taki, że nie można wejść.
Chwilę.
Czekaj, odjedź od tego.
Odjadę, no chwilę, bo... Bo ja tu utknęłam. Dobra, no. I siadaj teraz.
Chyba że to nie twój. Czekaj, sprawdzamy, czy ma twoje tablice. Ma, o.
Moje. O, dobra. Chwilę, tylko nakręcę sobie. O, i jedziemy. O kurde! Kobito! Chyba oszalała żeś.
Dobra, teraz ogólnie wszyscy zaczynają wchodzić do Robla, a ja was, widzowie, żegnam i widzimy się w następnym odcinku na tym kanale lub Delfiny i oczywiście wpadajcie na część pierwszą, która jest u Delfiny na kanale. Pamiętajcie, Delfina Sopel i Orka Sopel, subuj.